Akurat dzisiejszy dzień, 6 lutego 2013 roku, jest dniem, momentem szczególnym dla Sławkowa. W tym dniu rozpoczynamy obchody miejskie obchody 150. rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego właśnie tutaj w Sławkowie. Dokładnie 150 lat temu tutaj na rynek do Sławkowa przyjechał oddział powstańczy Apolinarego Kurowskiego, który w drodze do Sosnowca zatrzymał się w Sławkowie. Tutaj przejął władzę od ówczesnego burmistrza Ignacego Pogonowskiego i stąd nasze dzisiejsze obchody. Po mojej lewej stronie przygotowane jest ognisko powstańcze, przy którym ogrzeją się i posilą powstańcy w drodze do Sosnowca. O godzinie 13:15 w Dziale Kultury Dawnej Miejskiego Ośrodka Kultury wernisaż wystawy, fotoreportaż poświęcony pierwszym oficjalnym obchodom rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego w Sławkowie z 20 stycznia 1915 roku, zorganizowanych przez legionistów polskich. A o godzinie 17 w Zespole Szkół kolejne obchody, kolejny cykl naszych obchodów rocznicowych, inscenizacje historyczne w wykonaniu uczniów zespołu szkół oraz gawęda historyczna, lekcja historii przedstawiona przez doktora Zbigniewa Matuszczyka.
Tę władzę w imieniu Sławkowian musi uznać ich burmistrz. Udam się więc do niego, a wy w tym czasie zrzućcie to wraże godło i zawieście narodowe znaki.
W mieście Sławkowie odbył się jeden z epizodów powstania styczniowego z 1863 roku. No nie mogliśmy obok tej daty przejść obojętnie. I już praktycznie decyzja o obchodach tego święta zapadła 2 lata temu, no i trwało to praktycznie 2 lata same przygotowywania. I samej fabuły, inscenizacji, i strojów. No i myślę, że ta praca nie poszła na marne.
Mamo, a kto mnie uczył, że Polska to święta sprawa, że dla niej trzeba żyć, a nawet umierać?
Jakie to znaczenie ma w ogóle ta uroczystość dla mieszkańców Sławkowa? To jest o tyle ważne, że sam ten fakt historyczny przejęcia władzy nad Sławkowem przez rząd, przez powstańców i rząd narodowy, no była w historii dotychczas w historii Sławkowa było mało znana. No był to fakt oczywiście odnotowany w kronikach miasta, ale nie był on nagłaśniany.
Dzisiejsza 150. rocznica tych wydarzeń no, skłoniła nas do tego, żeby ten fakt przypomnieć, aby mieszkańcy no, mogli o tym dłużej pamiętać.
Polu srebrne ptasze, poszli w boje chłopcy nasze, huha, krew gra, duch gra, huha, niechaj Polska zna, jakich synów ma.
Przy dużym zaangażowaniu przede wszystkim pani dyrektor zespołu szkół imieniem Jana Pawła II, rodzicom, pracownikom, nauczycielom, to dzięki nim i dzięki takim zaangażowaniu, jakie było do tej pory, można było to zorganizować.
Huha, krew gra, duch gra, huha, Matko Polsko żyj, Jezus Maria bij.
Chyba nie będę obiektywna, ponieważ z koleżanką naprawdę wiele pracy włożyłyśmy w przygotowanie uczniów. Wydaje mi się, że stanęli na wysokości zadania. No, gdybym miała tak oceniać w skali od 1 do 10, to sądzę, że ta dziesiątka im się należy. Bardzo dużo przygotowań, wiele tutaj wkładu pracy z ich strony i stroje, i również zaangażowanie, trzeba podkreślić. Gdyby nie chcieli, niewątpliwie nie byłoby tego efektu, który Państwo widzieliście. Ja jestem bardzo zadowolona. Wydaje mi się, że spełnili nasze oczekiwania.
Oddział w lewo, zwrot! Oddział, ruszamy!
No jestem pod wrażeniem, naprawdę przebieg uroczystości był bardzo ciekawy, sympatyczny, a co najważniejsze, że ta inicjatywa tu narodziła się w Sławkowie, żeby w sposób szczególny uczcić 150-lecie. Myślę, że za to należą się gratulacje władzom miasta i wszystkim tym, którzy przygotowali tą dzisiejszą uroczystość.
Ta inscenizacja dzisiaj w Sławkowie jest bardzo ważna dla nas, tych, którzy to już przeżywali wielokrotnie, natomiast najważniejsza dla tych młodych ludzi, ci, którzy stali w pierwszym rzędzie, bo to oni będą kształtować losy przyszłej Rzeczypospolitej.
Myślę, że taka lekcja historii pokazowa, odegranie inscenizacji bardziej przemawia do uczuć, nie tylko uczuć patriotycznych młodzieży, ale również uczuć patriotycznych mieszkańców, którzy mieli okazję dzisiaj wyobrazić sobie, jak Jak właśnie ten oddział kosynierów, powstańców tutaj wyruszał ze Sławkowa w kierunku Maczek. Jest to niewątpliwie bardzo ciekawy sposób uczenia między innymi młodzieży właśnie patriotyzmu.
Ta nauka przez przedstawianie konkretnych wydarzeń historycznych sprawia, że te wydarzenia stają się dla nas bardziej ciekawe i na pewno więcej z tego zapamiętamy niż ze zwykłych, suchych lekcji szkolnych.
Sławkowianie, czy przysięgacie wiernie służyć rządowi narodowemu i wspierać jego działania?
Młodzież zawsze odpowiada na takie wyzwania i myślę, że to bardzo fajnie wyszło i ładnie.
Rząd Narodowy.
Przypuszczam, że nawet wtedy, w 1963 roku, mieszkańcy zgromadzeni tutaj licznie na rynku, możliwe, że oni wtedy też głośno wyrażali swoje poparcie dla rządu narodowego i krzyczeli: przysięgamy.
Przysięgam rządowi narodowemu.
Nasze wydarzenie jest o tyle szczególne, że chyba jesteśmy jedną z niewielu, jak nie jedyną inscenizacją w kraju, w której bierze udział ówczesny burmistrz, pan Bronisław Goraj, który odegra rolę swojego poprzednika sprzed 150 lat, burmistrza Ignacego Pogonowskiego, który tutaj 6 lutego na rynku w Sławkowie złożył właśnie przysięgę na wierność tymczasowego rządu narodowego.
Panie pułkowniku, zapraszam przed tak ciężką trasą do Maczek, do ogrzania się przy powstańczym ognisku, które rozpalili mieszkańcy Sławkowa.
Nie było to dla mnie zaskoczeniem, chociażby z tego względu, że kilka dni temu z panem burmistrzem się spotkałem i o tym mnie poinformował. Jest to pewne chyba nawiązanie do historii. Wykazał się wielką odwagą, myślę, jeżeli chodzi o moje zdanie. Ale skoro zostało to ciepło przyjęte przez mieszkańców licznymi brawami, to myślę, że inscenizacja była dobra.
Nie jest mi wiadome, czyja idea, natomiast przypuszczam, że chyba sam burmistrz tutaj pragnął się również w tę uroczystość włączyć w taki sposób, żeby właśnie młodzież mogła zobaczyć, że ta rola władz jest bardzo istotna i myślę, że to był ten powód.
No czy było ciężko? No, na pewno jakaś tam trema jest, bo się występuje w innej roli, bo trzeba się cofnąć do tego XIX wieku. Ale myślę, że wypadło to dobrze.
Znaczy, udało się na pewno i wrażenia są takie, jakie powinny wywołać właśnie taka inscenizacja, czyli duże wzruszenie, dostrzeżenie tego, że wszyscy, jeżeli wezmą się do kawałka pracy, potrafią zrobić coś oryginalnego, niepowtarzalnego, przepięknego. Chyba brakuje przymiotników na to, co wszyscy potrafili, zrobili i efekty widzieliśmy dzisiaj.